No ale z drugiej strony sobie myślę, ty, ja tu jestem w październiku, no nie już w połowie października. Ile osób mogło jechać na przykład na pace policyjnego samochodu w październiku, zobaczyć śnieg w Pamirze? Nie wiem, chyba trzeba sobie to tak w głowie poukładać, że to co by się nie wydarzyło, cokolwiek nie będzie, że to też jest po prostu część przygody. No i po prostu tak ma być, no nie? Trzeba brać to, co los dał i tyle, nie? I, i się nie zastanawiać. No, wiecie, no z jednej strony jest takie coś, że kurde, że czemu tak? No a z drugiej strony, no nie, nie mam rzecz, nie mam wpływu na niektóre rzeczy. Po prostu tak, tak jest i już. Ogólnie powiem wam, że ciepło się robi. trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza, sześć stopni. sześć stopni, a wydaje się, że jest ciepło, nie? Także ogólnie to tak, wczoraj dziesięć, dzisiaj dwadzieścia, no trzydzieści kilometrów przejechałem autem.